Jednym z ostatnich tematów, które musimy omówić jeszcze przed egzaminem ósmoklasisty, to bryły przestrzenne. Bryły przestrzenne, czyli graniastosłupy i ostrosłupy. Może zacznijmy od graniastosłupów i powiedzmy sobie, czym w ogóle są graniastosłupy. Graniastosłupy są to bryły przestrzenne, których ściany boczne są równoległobokami. No tak naprawdę na tym etapie, na którym jesteśmy, myślę, że przede wszystkim będą one prostokątami, natomiast uogólniając, one są równoległobokami, a podstawy są przystającymi wielokątami. Co znaczy przystającymi wielokątami? Pewnie rozumiecie, przystającymi, czyli takimi samymi. No i teraz jakie rozróżniamy graniastosłupy? Tu przede wszystkim musimy powiedzieć sobie o graniastosłupie prostym. Graniastosłup prosty to jest taki, którego ściany boczne są prostopadłe do podstawy. Graniastosłup prawidłowy to graniastosłup prosty, którego podstawy są wielokątami foremnymi. Ok, narysujmy sobie przykład jakiegoś graniastosłupa. Zobaczcie, możecie te graniastosłupy rysować na różne sposoby. Ja na przykład narysuję sobie dwa jakieś przystające prostokąty i połączę sobie tutaj wierzchołki. W ten sposób powstał mi jakiś, w sumie jakiś prostopadłościan. Teraz omówmy sobie, co tutaj mamy w tym graniastosłupie. Zobaczcie, to jest krawędź boczna, później mamy ścianę boczną, tutaj mamy wierzchołek, tutaj mamy krawędź podstawy, a tutaj mamy po prostu podstawę. Co jeszcze musicie wiedzieć o graniastosłupach? Musicie umieć obliczyć pole całkowite graniastosłupa oraz objętość. No więc może napiszmy sobie wzór na P C. P C to jest pole całkowite i pole całkowite liczymy jako, no oczywiście suma wszystkich pól, tak? Wszystkich pól, wszystkich ścian, z których składa się dany graniastosłup. Czyli mamy na pewno dwie podstawy, czyli to jest dwa razy pole podstawy, dodać pole ścian bocznych. Jeżeli chodzi o pole podstawy, to będzie wszystko zależało od tego, co faktycznie w tej podstawie jest. No bo jeżeli to będzie trójkąt, to będziecie musieli policzyć pole trójkąta. Jeżeli to będzie kwadrat, czy jakikolwiek inny czworokąt, to będziecie musieli policzyć pole tego czworokąta. Natomiast jeżeli chodzi o pole ścian bocznych, tutaj możemy troszeczkę uogólnić ten wzór i napisać, że pole ścian bocznych to jest obwód podstawy razy wysokość naszego graniastosłupa. No i jeszcze pozostaje nam wzór na objętość naszego graniastosłupa. Objętość to pole podstawy razy wysokość. Dobrze, omówmy sobie jeszcze takie dwa, że tak powiem, wyjątkowe graniastosłupy, takie dwa graniastosłupy, na których warto zwrócić uwagę. I tutaj mam na myśli oczywiście sześcian i prostopadłościan. Jeżeli chodzi o sześcian, jak sama nazwa mówi, on ma sześć ścian, a każda z tych ścian jest kwadratem, takim samym kwadratem. Czyli tak, pole całkowite to jest nic innego jak sześć razy pole jednego kwadratu, a pole kwadratu to jest a kwadrat, więc pole całkowite to będzie sześć a kwadrat. No bo wszędzie mamy tak naprawdę, zobaczcie, te same długości krawędzi. Natomiast jeżeli chodzi o objętość, to było pole podstawy razy wysokość, ale pole podstawy to jest pole kwadratu, czyli a kwadrat. Z kolei wysokość to jest a, więc mamy tak naprawdę a razy a razy a, czyli a do potęgi trzeciej. No i wspomniany jeszcze prostopadłościan. Prostopadłościan. Boki naszego prostopadłościanu to są odpowiednio A, B i C. Zatem jeżeli chcemy policzyć pole całkowite, to zobaczcie, w przypadku prostopadłościanu mam dwie ściany o bokach A na C, to jest tutaj i to jest tutaj z tyłu. Mam dwie ściany o bokach B C i dwie ściany o bokach A B, tak naprawdę. Tak? B C jest tutaj, jest tutaj. No i oczywiście mamy jeszcze tutaj właśnie dwie podstawy, czyli dwa A B, tu i tutaj. Jeżeli chodzi o objętość prostopadłościanu, to liczymy jako A razy B razy C. No i teraz jeszcze powiedzmy sobie o tym, ile ścian, krawędzi i ile wierzchołków ma dany graniastosłup. Czyli tak, mamy graniastosłup trójkątny, to taki, który w podstawie ma trójkąt. Graniastosłup czworokątny to jest taki, który ma w podstawie czworokąt. Graniastosłup n-kątny to taki, który w podstawie ma wielokąt n-kątny, tak naprawdę n-kąt. No więc mamy tak, narysujmy sobie może szybciutko jakiś. To będzie graniastosłup trójkątny, teraz jakiś czworokątny, czyli graniastosłup trójkątny, czworokątny i n-kątny. I teraz ile mamy ścian, ile mamy wierzchołków, a ile mamy krawędzi. Może zacznijmy sobie od wierzchołków. Jeżeli chodzi o graniastosłup trójkątny, to mamy raz, dwa, trzy wierzchołki w dolnej podstawie i trzy wierzchołki w górnej podstawie, czyli mamy w sumie sześć wierzchołków. Jeżeli chodzi o graniastosłup czterokątny, to on będzie miał cztery wierzchołki w dolnej podstawie, cztery w górnej podstawie, czyli będziemy mieli osiem wierzchołków. Jeżeli chodzi o graniastosłup n-kątny, to będzie miał n wierzchołków w dolnej podstawie, n w górnej podstawie, czyli w sumie dwa n wierzchołków. Jeżeli chodzi o krawędzie, to zobaczcie, mamy trzy krawędzie w dolnej podstawie, trzy w górnej i jeszcze trzy krawędzie łączące te podstawy, czyli tak naprawdę to jest trzy razy trzy, czyli, czyli dziewięć krawędzi. Jeżeli chodzi o graniastosłup czterokątny, to mamy cztery w dolnej podstawie, cztery w górnej i cztery łączące, czyli trzy razy cztery to jest dwanaście, więc w graniastosłupie trójkątnym będziemy mieli po prostu trzy razy n. Jeżeli chodzi o ściany, to zobaczcie, jeżeli chodzi o ściany w graniastosłupie trójkątnym, to mamy tyle ścian bocznych, ile, jaki to jest graniastosłup, więc jeżeli on jest trójkątny, to mamy trzy ściany boczne i do tego musimy jeszcze dodać dwie podstawy, górną i dolną, czyli mamy trzy plus dwa to jest pięć. W przypadku czterokątnym cztery ściany boczne i dwie podstawy, czyli sześć. W n-kątnym n ścian bocznych i dwie podstawy, czyli plus dwa. Oczywiście możemy tutaj zapisać pewne twierdzenie Eulera, że wierzchołki, czekajcie, może tutaj napiszę, wierzchołki plus ściany minus krawędzie równa się dwa. Zobaczcie, wierzchołki to jest dwa n, ściany to jest n plus dwa, minus krawędzie, czyli minus trzy n, to się równa ile? No n się zredukują i właśnie zostaje nam dwa. To wszystko, co musicie wiedzieć, jeżeli chodzi o graniastosłupy. Teraz przejdźmy sobie do ostrosłupów. Ostrosłupy. Czym są ostrosłupy? Ostrosłupy to bryły przestrzenne, których ściany boczne są trójkątami. Ostrosłup prawidłowy to jest oczywiście ostrosłup, którego podstawa jest wielokątem foremnym, a wszystkie krawędzie mają tą samą długość, a wszystkie krawędzie boczne są równe. Narysujmy sobie jakiś ostrosłup. Niech to będzie prawidłowy trójkątny. Wyciągamy sobie tutaj wysokość, prowadzimy krawędzie boczne i teraz co my tutaj mamy? Otóż to jest krawędź boczna, tutaj jest ściana boczna, która jest właśnie trójkątem. Tutaj mamy wierzchołek, w sumie wierzchołek podstawy. Tutaj na samej górze mamy wierzchołek ostrosłupa, wierzchołek ostrosłupa i tu jest oczywiście podstawa. Tutaj mamy krawędź podstawy, no i tutaj ta czerwona to jest wysokość naszego ostrosłupa. Jeżeli chodzi o obliczanie pola całkowitego i objętości w ostrosłupie, wygląda następująco. Otóż pole całkowite to jest pole podstawy dodać pole ścian bocznych. W przypadku ostrosłupa mamy tylko i wyłącznie jedną podstawę, więc to jest po prostu P P plus P B i pole ścian bocznych. Objętość ostrosłupa to jest jedna trzecia razy pole podstawy razy wysokość. No i teraz jak wygląda, jak przedstawia się liczba ścian, krawędzi i wierzchołków, jeżeli chodzi o ostrosłupy. Gdybyśmy mieli ostrosłup trójkątny, czyli w podstawie mamy trójkąt, ostrosłup czterokątny i ostrosłup n-kątny, czyli mamy wierzchołki, ściany i krawędzie. Narysujmy sobie może jakiś ostrosłup. Teraz czworokątny, no i n-kątny to jest jakiś. No i teraz zobaczcie, ile mamy wierzchołków. W trójkątnym mamy raz, dwa, trzy, czyli tyle ile w podstawie, plus jeden, który jest zawsze u góry, to jest nasz wierzchołek ostrosłupa, czyli wierzchołków mamy cztery. W przypadku czterokątnego cztery w podstawie i jeden oczywiście u góry, czyli pięć, więc w n-kątnym mamy n plus jeden. Jeżeli chodzi o ściany, to mamy trzy ściany boczne i podstawę, czyli to będzie cztery w przypadku trójkątnego, cztery ściany boczne i podstawę, czyli pięć w przypadku czterokątnego i n plus jeden w przypadku n-kątnego. Jeżeli chodzi o krawędzie, to krawędzi mamy, zobaczcie, trzy w podstawie i trzy krawędzie boczne łączące podstawę z wierzchołkiem, czyli mamy sześć w przypadku trójkątnego, w przypadku czterokątnego będzie osiem, a w przypadku ostrosłupa n-kątnego będzie dwa n. No i to tyle teorii. Tutaj akurat w przypadku graniastosłupów jest troszeczkę tego, tym bardziej pamiętajcie, że jeżeli chodzi o graniastosłupy, to będą Wam również potrzebne wszystkie wzory, które były na figurach płaskich, bo nie wiadomo, co będzie tak naprawdę w podstawie. No i zapraszam Was na zadanka.